Bąkiewicz, niech nikt nam nie wmawia, że walczyliśmy z nazistami. Robert Bąkiewicz, niech nikt nam nie wmawia, że walczyliśmy z nazistami. Po godzinie 17, czyli godzinie W, z ronda Dmowskiego na Plac Krasińskich ruszył Marsz Powstania Warszawskiego. Niech nikt nam nie wmawia, że walczyliśmy tutaj jako Polacy z nazistami, powiedział Robert Bąkiewicz podczas Marszu Powstania Warszawskiego w 78. rocznicę zrywu. Zgromadzenie zorganizowało Stowarzyszenie Roty Marszu Niepodległości, której prezesem jest Robert Bąkiewicz. Niech nikt nam nie wmawia, że walczyliśmy tutaj jako Polacy z nazistami, powiedział Bąkiewicz podczas zgromadzenia. Niech nikt nam nie wmawia, że walczyliśmy o tą o tą równość ewolucyjną, którą nam tutaj próbowano zaproponować. Dzisiaj jest wielu małych ludzi, którzy chcą ideę niepodległego i suwerennego państwa niszczyć, dodał, mając widoczne problemy z wypowiedzeniem słowa, wyimaginowaną. Baner ze zdjęciem Rafała Trzaskowskiego. Uczestnicy poniedziałkowego marszu, oprócz biało-czerwonych emblematów, wyposażeni zostali także w baner z napisem Stop totalitaryzmom, nad którym umieszczone są przekreślone symbole sierpa i młota, swastyki, barwy tęczy, a także zdjęcie twarzy prezydenta Warszawy Rafała Trzaskowskiego. Do zobaczenia w godzinę w na rondzie Dmowskiego. Cześć i chwała bohaterom, napisał Robert Bąkiewicz w mediach społecznościowych kilka godzin przed wydarzeniem. Do wpisu dołączył stanowisko organizatora marszu. Organizatorzy zamieścili 6 zasad, których powinni przestrzegać uczestnicy Marszu Powstania Warszawskiego. Nie wolno używać środków pirotechnicznych, eksponować żadnych barw ani emblematów partyjnych, a jedyną dopuszczalną flagą jest biało-czerwona, Polska. Organizacje społeczne oraz osoby prywatne mogą posiadać własne transparenty z odpowiednią symboliką, o ile ich treść zgodna jest z przepisami prawa, brzmi kolejna z zasad. Organizatorzy zastrzegają sobie możliwość wezwania do opuszczenia zgromadzenia osób nie stosujących się do zaleceń lub łamiących prawo. Ostatnia, szósta zasada brzmi: bezwzględnie zakazane jest używanie emblematów organizacji lewicowych, w tym szczególnie środowisk dewiacyjnych. Sąd Okręgowy uchylił decyzję wojewody mazowieckiego w sprawie marszu. W zeszły poniedziałek Sąd Okręgowy uchylił decyzję wojewody mazowieckiego, który wyraził zgodę na cykliczne organizowanie Marszu Powstania Warszawskiego Stowarzyszeniu Roty Marszu Niepodległości do 2024 roku. Tym samym przychylił się do odwołania złożonego przez prezydenta Warszawy Rafała Trzaskowskiego. Na prawomocną decyzję skargę nadzwyczajną wniósł prokurator generalny Zbigniew Ziobro.
Mamy zgłoszone zgromadzenie w trybie zwyczajnym, które przejdzie z ronda Dmowskiego na Plac Krasieńskich, gdzie zakończymy śpiewaniem patriotycznych pieśni powstańczych, komentował decyzję Robert Bąkiewicz. A jeśli pan Trzaskowski będzie nam przeszkadzał, spotkamy się w prokuraturze. Już szykujemy taki wniosek, na wszelki wypadek, zaznaczył. Największa akcja zbrojna podziemia w okupowanej Europie 31 lipca 1944 rok, dowódca AK generał Tadeusz Komorowski, Bór, wydał komendantowi okręgu AK Warszawa miasto pułkownik Antoniemu Chruścielowi, Montorowi, decyzję o rozpoczęciu 1 sierpnia 1944 rok powstania. Po 5 blisko latach nieprzerwanej i twardej walki prowadzonej w podziemiach konspiracji stajecie dziś otwarcie z bronią w ręku, głosiło wezwanie. Powstanie warszawskie było największą akcją zbrojną podziemia w okupowanej przez Niemców Europie. 1 sierpnia 1944 rok. Do walki stanęło ok. 40-50 tysięcy powstańców. Chociaż powstanie było planowane na kilka dni, krwawe walki trwały ponad 2 miesiące, do 2 października. Powstańcom pomagała również ludność cywilna, która dostarczała im żywność, organizowała zaplecze dla żołnierzy AK, opiekowała się rannymi i wznosiła kolejne barykady. W czasie walk w Warszawie zginęło około 18 tysięcy powstańców, a 25 tysięcy zostało rannych. Straty wśród ludności cywilnej były ogromne i wyniosły około 180 tysięcy zabitych. Pozostałych przy życiu, około 500 tysięcy mieszkańców Warszawy, wypędzono ze zniszczonego miasta, które po powstaniu Niemcy niemal całkowicie zburzyli.